Dzień dobry, szanowni państwo. Media obiegła bulwersująca informacja, że w ostatnim możliwym terminie fundacje największych spółek Skarbu Państwa zgłosiły się do tego, by uczestniczyć w pisowskiej kampanii dotyczącej referendum. Moi drodzy, to jest rzecz niebywała, żeby angażować fundacje, które są utrzymywane przez polskich podatników, bez względu na to, jakie mają poglądy, do tego, by uczestniczyć w tym fałszywym referendum, a tak naprawdę w pisowskiej kampanii. Proszę sobie wyobrazić, że to wy wszyscy zapłacicie za ten udział spółek Skarbu Państwa poprzez swoje fundacje w kampanii PiS-u. Zapłacą ci, którzy kupują tak drogi, najdroższy prąd w Europie, bo te fundacje to między innymi fundacje spółek energetycznych. Zapłacą wszyscy ci, którzy kupują paliwo z zawyżonymi marżami, dlatego że spółki paliwowe również finansują te fundacje. Zapłacą również ci, którzy korzystają z innych usług monopolistów Skarbu Państwa. To wszystko pokazuje, że zaangażowano cały aparat państwowy, łącznie ze spółkami Skarbu Państwa i tymi pseudofundacjami, do tego, by uczestniczyć w pisowskiej kampanii wyborczej. Finansujecie to państwo wy, finansujecie to ci, którzy korzystacie z usług tych spółek. I dlatego trzeba jasno powiedzieć, że referendum już dawno zostało rozstrzygnięte, a ono ma służyć wyłącznie zaangażowaniu setek milionów złotych z kieszeni polskich podatników do zmniejszenia wyników pisowskiej porażki. To nie jest żadne referendum, to jest pisowska kampania wyborcza, do której cały aparat państwowy został zaciągnięty i przymusowo, bez waszej zgody, zostaliście zaciągnięci wy, którzy to wszystko finansujecie.
Proszę Państwa, właściwie można by zadać pytanie, skoro PiS idzie tak szeroką ławą w próbie uzyskania absolutnej nierównowagi wyborczej, to na mocy tych samych rejestracji podmiotów mogących uczestniczyć w akcji referendalnej równie dobrze mogłoby się znaleźć Centralne Biuro Śledcze albo polska policja, albo jakikolwiek inny element, w którym państwo włada. To już nie jest kampania PiS-u, to jest kampania państwa polskiego zawładniętego przez PiS do reszty. Ja tylko przypomnę, że oprócz tego, że te fundacje powoływane przez spółki Skarbu Państwa no muszą być prześwietlone i mamy nadzieję, że po wyborach się to dokona, na co wydawały pieniądze. Wydaje się, że to są po prostu pompy pieniędzy wypracowanych z kieszeni Polaków na rzecz PiS-u. My musimy to zbadać. Ale przypomnę, że równocześnie Wysocy członkowie kierownictwa tych spółek byli odnotowywani jako osoby wpłacające na cel polityczny, czyli na kampanię wyborczą PiS-u. Jednym słowem, PiS czerpie podwójnie ze spółek Skarbu Państwa w tej kampanii. Raz opodatkowuje w pewnym sensie, w pewnej metaforze swoich członków, którzy tam zarabiają pieniądze, i dwa, jeszcze te spółki powołują dodatkowe środki poprzez fundacje w tym samym celu wsparcia propagandowego PiS-u w tej kampanii. Ta kampania, wydaje się, jest w środku, wchodzimy w ten najbardziej gorący okres, ale jest moim zdaniem pewne, że po tej kampanii będzie bardzo surowa ocena sposobu prowadzenia tego przez rządzących i te wybory już nie są sprawiedliwe, mimo że jeszcze się nie dokonały. Jeśli Państwo myślą, że jesteśmy tym przestraszeni, to jest pomyłka. To jest jeszcze jeden dowód, jeszcze jedna cegiełka do tego całego zwrotu, jaki się dokona 15 października. Jeśli każdy Polak, który nie chce głosować na PiS, będzie zdenerwowany tym, że z jego pieniędzy, które wydaje na stacji benzynowej, które wydaje na ubezpieczeniu, na polisie ubezpieczeniowej, w rachunku na prąd, w rachunku za gaz, że te pieniądze poszły na propagandę PiS-u, to prawdę mówiąc nie mogliśmy się spodziewać większego prezentu kampanijnego od Prawa i Sprawiedliwości. Też mamy zamiar uświadamiać ludziom, którzy nie chcą, żeby z ich pieniędzy PiS tworzył ich propagandę. A tak naprawdę się to odbywa. No skandal to mało powiedziane, ale wydaje mi się, że tą już chęcią do ściśnięcia pedału do dna PiS tej kampanii sobie znacząco zaszkodzi.
Szanowni Państwo, za każdą taką decyzją stoją konkretni ludzie. I tu trzeba jasno powiedzieć, każda taka decyzja zostanie rozliczona. Od Sasina, który nadzoruje spółki Skarbu Państwa, poprzez prezesów i zarządy tych spółek, które zgodziły się i powołały takie fundacje, poprzez członków organów tych fundacji, które w ten sposób przeznaczają pieniądze na pisowską kampanię. Zbadamy każdy taki wydatek i po wyborach każda osoba, która brała udział w finansowaniu z waszych pieniędzy pisowskiej propagandy, musi liczyć się z odpowiedzialnością nie tylko korporacyjną, bo to, że oni natychmiast polecą z tych spółek i z tych fundacji, to jest oczywiste, ale również z odpowiedzialnością karną i z możliwością oskarżenia o narażenie spółek, czyli de facto was, polskich podatników, na olbrzymie straty.
Czy do pana jako do szefa klubu docierają jakieś informacje, że ma być dodatkowe posiedzenie Sejmu?
Nie mam żadnych takich informacji, ale nic nas nie dziwi.
Pytam dlatego, że Senat cały czas obraduje. Lex Czarnek chociażby 3.0 tak zwana, ale także ustawa powołująca do życia Narodową Agencję Bezpieczeństwa Energetycznego. To znowu pojawia się nazwisko Jacka Sasina. No i ona też wymagałaby zatwierdzenia przez Sejm, no ale...
Cóż, gdybyśmy mieli odpowiedzialną marszałek Sejmu i mielibyśmy trzymać ją za słowo, to ostatnie posiedzenie było pożegnalnym posiedzeniem. Wyraźnie pani marszałek to powiedziała, ale przecież wiemy doskonale, że decyzję o tym, czy będzie posiedzenie, czy nie, podejmuje Kaczyński i sztab na Nowogrodzkiej. Pani marszałek, jeśli dostanie takie polecenie, to z pewnością zwoła dodatkowe, nieplanowane posiedzenie Sejmu.
A myśli pan, że Jarosław Kaczyński będzie miał większość? Pytam w kontekście tych ludzi, którzy się trochę chyba poobrażali na to, że nie ma ich na liście.
Czy dla nas najważniejsze jest, że Jarosław Kaczyński nie będzie miał większości po wyborach, a to, co teraz będzie robił, to naprawdę nie ma najmniejszego znaczenia.
Co Platforma Obywatelska poleca swoim wyborcom? Iść na referendum czy nie iść?
Tak naprawdę to nie jest żadne referendum. To jest jeden z kolejnych elementów pisowskiej kampanii. Zachęcamy do tego, by 15 października wziąć dwie najważniejsze karty, karty wyborcze, żeby wybrać kandydatów, kandydatki Koalicji Obywatelskiej do Sejmu i do Senatu. A to, co wyborca zrobi z kartą referendalną, to jest jego wybór, czy napisze tam pozdrowienia dla Kaczyńskiego, czy weźmie udział w referendum i zagłosuje tak jak będzie uważał, czy też wrzuci kartę pustą. Nie ma to żadnego znaczenia. Prawdziwe referendum, jedyne referendum, które jest 15 października, dotyczy wyborów. I to najważniejsze pytanie, na które wyborcy odpowiedzą, to jest pytanie, czy dalej chcą Polski rządzonej przez osobę, która sprowadza na nas wszelkie niebezpieczeństwa, jakim jest Kaczyński, czy też wreszcie pokażą czerwoną kartkę tej nieudolnej władzy.
No dobrze, ale skoro wyborcy wezmą tę kartę, to będziecie zachęcali do bojkotu, żeby w ogóle nie zagłosować, zagłosować przeciwko, za?
Wyborcy wiedzą doskonale, jak zachować się w referendum, dlatego że udowodniliśmy, że ono służy wyłącznie pisowskiej propagandzie i zaangażowaniu pieniędzy podatników do pisowskiej kampanii. Nie ma znaczenia, co wyborca zrobi z tą kartą. Najważniejsze, jedynie znaczenie polityczne ma to, w jaki sposób zagłosuje. Jeśli rzeczywiście chce 4 razy powiedzieć nie, to żeby to 4 razy nie się spełniło, to najważniejsze jest piąte nie. Nie dla Kaczyńskiego, nie dla tej władzy, bo to dzisiaj Kaczyński jest największym zagrożeniem polskiego bezpieczeństwa i o tym trzeba wyraźnie mówić.
A jak skomentujecie słowa waszego kolegi z ugrupowania, pana posła Nitrasa, który stwierdził, że Jarosław Kaczyński, prezes Prawa i Sprawiedliwości, będzie chciał sfałszować wybory i że wynik wyborów ma już w głowie?
Mamy wspaniałych ludzi, ponad 50 tysięcy osób, wolontariuszy, którzy zgłosili się do pilnowania tych wyborów. Dziękujemy bardzo każdej i każdemu z was za to, że chcecie pilnować wyborów. I najlepszą odpowiedzią na to pytanie jest właśnie to niesamowite poruszenie, bo wiemy doskonale, że Kaczyński już dokonał tego, co w krajach demokratycznych dyskwalifikuje kogoś z życia publicznego, czyli uznał, że te wybory nie będą równe. Zaangażował cały aparat państwowy, te reżimowe media, pieniądze spółek Skarbu Państwa, pieniądze podatników, które idą na propagandę, do tego, by te wybory nie były uczciwe, by te wybory nie były równe, by te wybory nie były w standardach demokratycznych. Ale na szczęście ludzi, którzy to widzą, jest znacznie więcej i oni po prostu pogonią Kaczyńskiego 15 października.
Nie uważają panowie, że to są poważne oskarżenia?
Nie słowa, a fakty.
Panie redaktorze, pan jest z jakiej redakcji?
TVP Info.
Proszę pana, pan jest częścią tej maszyny propagandowej. Pan się niczym nie różni od tych ludzi, którzy przelewają w tej chwili pieniądze Polaków na propagandę PiS-u. Pan jest jedną z tych spółek państwowych, który bierze udział w niszczeniu polskiej demokracji. I pan ma w tej chwili, ja nie obrażam, ja stwierdzam fakty, proszę pana.
Dlaczego w tej chwili pan mnie obraża?
Pana dociekliwość nie ma nic wspólnego z dociekliwością dziennikarską. Pana dociekliwość jest realizacją partyjnej propagandy PiS-u.
Ja interesuję się tym, czy myślę, że zainteresuje.
Pan tu nie jest tak naprawdę dziennikarzem, pan nie ma swoich zainteresowań, pan ma przekazy.
Pan dostał przecież te pytania na kartce.
I pan przecież czytał tego.
Pan ma... Nie.
Nie, proszę pana,
Pereira panu wysłał, czy kto?
Tutaj mam dokumenty.
Mhm.
pan jest częścią maszyny, która niszczy polską demokrację i wolność słowa. Pana przywilejem jest stawianie tutaj pytań. Nikt tego przywileju panu nie odbierze, ale wstyd za tą pracę pozostanie. Czy jeszcze są jeszcze jakieś, jeszcze są jakieś, tak,
No to odniosę się do tych dokumentów, które mam na kartce.
Dobra, czy dziennikarze mają jakieś pytania?
bardzo prosimy.
Chciałabym panów zapytać, co panowie sądzą o pomyśle, by 2/3 produktów spożywczych trafiało do sklepów lokalnych.
Po 8 latach? Pan Morawiecki po 8 latach się obudził i nagle dostrzegł, że nie, trzeba w tym zakresie jakichś regulacji. No może pan Kaczyński się do sklepu wybierze pierwszy raz od kilkudziesięciu lat. A może pan Morawiecki przeprosi polskich rolników za to, do czego doprowadził jego rząd. Do niekontrolowanego napływu zboża z Ukrainy, do niekontrolowanego napływu produktów z Ukrainy. I teraz nagle Morawiecki będzie opowiadał dyrdymały po 8 latach rządzenia PiS. Naprawdę to nie jest poważne, jeśli chodzi o premiera polskiego rządu. To jest temat zastępczy. Za co ludzie mają kupować te produkty, jak mamy hiperdrożyznę spowodowaną niekompetencją tego rządu, jak mamy szalejącą inflację? No to jest prawdziwy problem, a nie opowiadanie dyrdymałów. A może o polski koncern spożywczy Holding spożywczy państwo podpytacie Sasinów i tych innych orłów, bo o ile się nie mylę, tutaj miały być rozwiązania. To jest niepoważne. Każdy kolejny pomysł Morawieckiego jest niepoważny, tak jak ten premier jest niepoważny, tak jak cały PiS jest niepoważny. Po 8 latach takie propozycje to jest dyskwalifikacja dla tego rządu.
Po 8 latach ten rząd zauważył, że na talerzach pacjentów w szpitalu są jakieś strzępki jedzenia, a nie jedzenie. Po 8 latach rządu ogłosił, że będzie po wyborach robił program, który ma temu pomóc. Po 8 latach rządu chce remontować bloki, bo mówi, że są dziadowskie. A prawda jest taka, że przez 20 lat wspólnoty i spółdzielnie za pieniądze samorządowe i unijne dokonały wielkiej rewitalizacji wielkiej płyty w Polsce. Po 8 latach tego rządu przypomniał sobie o tym, że dobrze byłoby wesprzeć rolników, którzy bankrutują z powodu zboża, nad którym nie zapanował z Ukrainy. Panie redaktor, to nie jest premier, to jest wyborcza kukiełka.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Który mam na kartce.